Hej, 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 cześć kochani moi, witam Was w kolejnym odcinku na kanale, jestem Natalia i dzisiaj już zaczynamy sobie Ekspres Losiki. Przypominam tylko, że to jest zabawa i wszystko, co w Waszych pakietach, tych starych pakietach, czyli tych bez tej nowej koniczynki, tutaj wykreślę, wraca do Was na konto, więc wszystkich bardzo proszę o numer konta, żebyście mi podali mailowo, jeżeli chodzi właśnie o uczestników. Dzisiaj sobie zaczynamy tym najpierwszym. Tak jak Wam mówiłam, Gosia poprosiła mnie o zestaw zdrapeczek i o zestaw Ekspres Losów w dniu trzynastym, jak tylko praktycznie ogłosiłam zabawę. Dlatego zaczniemy sobie tym, bo resztę mam z dwunastego zero drugiego, a to jest trzynasty zero pierwszy, więc już czas i pora, żeby to w końcu wykreślić, pójść wypłacić i przelać pieniążki do Gosi, jeżeli coś tutaj wpadnie. Dlatego też te nie będę przedłużać, tutaj wszystko mam G G podpisane, Gosia G. Trzymam mocno kciuki, kochana. I tak właśnie w roli, jak nie umiem mówić, jako przypomnienie tylko dodam, że osoba, w której pakiecie wpadnie największa wygrana, dodatkowo dostanie ode mnie prezencik. Także trzymamy kciuki za wszystkich uczestników. Też tak jak mówiłam, jeżeli ktoś właśnie bierze udział i chciałby zobaczyć filmik, jak kupywałam te losy, to po prostu niech się do mnie zgłosi, a ja pod link, podeślę link, <laughs> bo filmik ten jest ukryty. Bo to jest taki, wiecie, no misz masz trochę głośno, trochę gadania, trochę czekania, ale właśnie bardzo miła pani nie miała problemu z tym, żeby, żebym nagrywała. Dlatego dziwię się, jak właśnie chyba Madzia pisała, że nie, nie jestem pewna, od razu mówię, ale chyba Madzia pisała, że nie można nagrywać u niej. A ja jak gdzieś tam chodzę i się pytam, czy mogłabym włączyć kamerę, nie będę pokazywać y, twarzy, ni nic, tylko po prostu, że kupuję losy, nie ma problemu. Jaki to problem? Dlatego też, no mówię, uwielbiam moje babeczki od y, Ekspres Losów, od zdrapeczek. Mam takie punkty, do których chodzę i jestem ciekawa. Jestem ciekawa, jak to tutaj wszystko wyjdzie. Bo kochani moi, no... Ile jest pakietów? dziewięć chyba? Chyba dziewięć. Yy, I w jakim, w jakim pakiecie będzie najwyższa wygrana? Jaka to będzie ta najwyższa wygrana? Bo ja naprawdę tego nie przeglądałam. Yy, u, u, u.
Tak jeszcze tam pani mi pierwszy, pierwszy pakiet dała normalnie, a potem już spinała spinaczami, żebym miała, wiecie, żeby mi się to nie roztegociło. Więc tylko te pierwsze, czyli ekstra pieniądze, tam sobie coś tam luknęłam w drodze do domu. I już. A reszty nie patrzyłam. No to powiem Wam, że jak na razie to tak mieszane mam uczucia. Ale no, zobaczymy, zobaczymy, który losik będzie najszczęśliwszy. Ja tam i tak uważam, że do tych ekspres losów mam szczęście. Więc myślę, że wygracie, wygracie pieniążki. Tutaj mamy jedno słowo. I B na końcu, Jakub, drugie słowo. Tutaj jest jeszcze B. Tutaj E ominęłam. Jak coś będę omijać, to bardzo Was przepraszam. Będę to i tak sprawdzać. Tutaj C ominęłam. Tak wiecie, jakby dla jasności powiem, że nikogo nie chcę oszukać, broń Boże. A pomijaki, no niestety mi się zdarzają. Dobra, wydaje się, że tutaj nic już nie pominęłam, więc mamy tylko dwa słowa. W razie czego to mówię, jeszcze sprawdzę po odcinku. Ale myślę, że Gosia będzie czuwać. Tutaj Vegas siedem siedem siedem. Chodzi o to, że musimy w jednej linii znaleźć trzy takie same symbole, żeby była wygrana. No i tak, tutaj nie mamy, tutaj też nie. Tutaj nam się cytrynka obsunęła. Nie mamy. Też nie. Diamencika zabrakło. No. Dobra, według mnie to tutaj też w tym Vegasie nic nie ma. Dalej sobie lecimy ze słówkami. Czy jakbym to oddaliła, to będziecie lepiej widzieć. Od razu, o właśnie, ja nie pokazuję, a może Gosia by chciała widzieć, że to jest właśnie piętnasta dziewiętnasta, piętnasta dziewiętnaście. Właśnie tak, ja muszę troszeczkę właśnie pokazywać, żeby nie było. O, tak będzie wszystko dobrze widzieć. Właśnie u Madzi, Alicja w Krainie Zakupów. Pozdrawiam Cię, Madziu, bo wiem, że będziesz oglądała i zapraszam na Madzi kanał. Wpadajcie i oglądajcie jej odcineczki. Madzia podaje hasła dla tych, którzy oglądają dokładnie. Jak wyłapiesz hasło, no to piszesz w komentarzu. I też taka fajna sprawa, bo widać, kto ogląda, a kto nie.
D, O, Don, D, ony. Mamy Don. Iga, I, G, A. Mamy Iga, o, pięknie się zaczyna. Prom. No i po co to mówiłam? <laughs> No, coś chciałam powiedzieć a propos Madzi i zapomniałam. A, że Madzia tak właśnie pokazuje po całości. To, to się tak miło ogląda. Rytm. R, Y, T, M. O, zobaczcie. Mamy piątaczka. Pięknie. Już coś wraca do Gosi. Agent. A, G, E, N, T. Agent mamy. Pięknie. E, akant. A. Nie ma K. Nie widzę K. Więc tu wykreślamy. Tu jest K też. Barman. B, A, R, M, A. Barmana też mamy. Super. Salamina. Salamina. S, A, L, A, M, I, N, A. Salamina też jest. Uwielbiam słówka. Uwielbiam. Nie wiem, jak można ich nie lubić. I bursztyn na koniec. B, U, R, S, Z, T, Y, N. I bursztyn też mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem słów. A siedem słów, zobaczcie, pięknie daje czterdzieści złotych. Super, Gosiu. Bardzo się cieszę. Także już mamy coś, co do Ciebie wraca. Pięknie. Dalej mamy y, szybką piłkę. Tutaj już przybliżę i szukamy tak. Y, koszulka jest, piłka jest i pieniążek mamy tu i tu, więc niestety, bo koszulki drugiej nie ma, a potrzeba sześć, a mamy pięć, żeby była wygrana. Także tutaj nic. Ekstra pieniądze. czterdzieści cztery, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt siedem, czternaście. Żadnych takich z jedynką na przodzie, więc jedenaście sobie też już wykreślimy. Dalej z pojedynczych mamy ósemkę, więc tak, trójka, dwójka, dziewiątka i piątka do usunięcia. Yy, z sześćdziesiątek mamy sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt cztery. sześćdziesiąt jeden i sześćdziesiąt cztery, a to było tylko sześćdziesiąt, dobra. trzydzieści pięć nie mamy, trzydzieści jeden też nie w takim razie. pięćdziesiąt osiem yy, nie, dwadzieścia osiem, żadnych dwudziestek.
Więc tutaj też wykreślimy. Dalej pięćdziesiąt dwa, mamy pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści trzy, też nie, pięćdziesiąt dziewięć, nie mamy, czterdzieści jeden, też nie, czterdzieści dwa nie widziałam, trzydzieści cztery, czterdzieści siedem i czterdzieści też nie. Także ekstra pieniądze puściutkie. Co nam tu jeszcze zostało? Gorąca kasa, szybka kasa i pełna skarbonka. Pełna skarbonka dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia osiem i dwadzieścia siedem. Mamy dwa złote. Super. Dalej mamy tak, szybka kasa. Diamencik jest, karty są, serduszko, zobaczcie, pięknie. Tego nie widać, tego nie widać. cztery złote. I gorąca kasa, czterdzieści cztery mamy, pięknie. Niech tak dalej pójdzie. dwadzieścia, siedemnaście, jedenaście mamy, siedem, trzydzieści dziewięć, pięć, dziewiętnaście, dziewięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści trzy, dwanaście, trzydzieści pięć, trzynaście, trzydzieści dwa, ósemki nie ma, czternaście nie widzę i dwadzieścia jeden nie ma. No dobrze, to tak, zaczęliśmy sobie pierwszym pakiecikiem. Tutaj mamy, kochani, z wygranych tak. Yy, mamy czwóreczkę i dwójeczkę, to jest sześć złotych. I o, i w słówkach mamy czterdzieści, więc na tym pakiecie reszta pusta. Jeszcze przejrzę sobie krzyżówkę, czy niczego nie pominęłam. Yy, ale tak jak patrzyłam, to nie. To mamy czterdzieści sześć złotych. Ja sobie to zapiszę na pustym losie jakimś. O, na tym. Yy.
Pakiet jeden, czterdzieści sześć złotych. O, dobra, to czterdzieści sześć złotych już do Ciebie, Gosiu, wraca. Jeszcze masz pakiecik, także trzymamy kciuki za wszystkich uczestników. Za obecność bardzo Wam serdecznie dziękuję. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie kciuki za kolejnych uczestników. W następnym odcinku mamy... Yy, kogo my tu mamy? Weźmiemy sobie Mariana, bo Marian ma trzy pakieciki, żeby potem tak co odcinek nie szło. Także trzymajcie kciuki za Mariana i ja się z Wami żegnam. Do następnego odcinka. Buziaczki. Pa, pa, pa!